Dzień dobry, cześć i czołem kochani, witajcie na kolejnej wyprawie. Mam nadzieję, że mnie słychać i widać, bo jest jeszcze dosyć ciemno. Mam taki plan. Dzisiaj pójdę sobie na plażę i zrobię złotą godzinę na plaży. Różnego ptactwa, mam nadzieję, że się wszystko uda, więc chodźcie, zapraszam na godzinek. Światło może będzie fajne. Dobra, chodźcie, zapraszam, nie marnujmy czasu. Idziemy. Generalnie dawno już tu nie byłem. Jakieś ptaki widać, ale jest tego jeszcze mało. Przejdę się tutaj w taką zatoczkę. Zobaczymy, ale fajne światło jest. Jak słońce wstanie, to będzie, podejrzewam, epicko. Zobaczę, wychylę się tutaj. Zobaczymy, co da się tutaj uchwycić, czy cokolwiek. Okej, światło jest całkiem konkretne. Nie wiem, jak te, czy te chmury za mną <clears throat> nie zasłonią mi kompletnie. Liczyłem na takie bardziej żółtawe światło, no ale jak mówię, jest jeszcze błękitna godzina, więc sporo jeszcze czasu. Jak mnie to zasłoni, to będzie trochę lipa, bo liczyłem na bardzo takie, jakby to powiedzieć, epickie jakieś zdjęcia. Ale jak wyjdzie, oczywiście wszystko zweryfikuje pogoda. Matka natura. Generalnie nieźle. Wiatru prawie w ogóle. To jest fajne. No i sami spójrzcie, jak to wygląda. Właśnie dlatego lubię o takich porach wychodzić, bo w takich właśnie miejscach nie ma nikogo. Można poświrować i robić co się chce. Dobra, idę się rozejrzeć za jakimiś ptakami, bo tak jakby mi tu wszystko umarło nagle. <laughs> Dobra, idziemy dalej.
Tam w oddali widzę jakieś mewki i pełno innego ptactwa, ale trochę mam do przejścia. Chciałbym, nie wiem, jak widzicie za mną pewnie, yy, niebo się mega chmurzy, a ja chciałem i liczyłem na fajne światło. Nie wiem. Tak czy siak, tak jak mówię, mam dwie godziny. Będę się tu rozglądał. Może się coś uda fajnego wychwycić. Mam tu przed sobą ostrygojady. Całą taką małą kolonię. Teraz jedynie pozostaje mi czekać na światło, bo robi się całkiem kozackie.
Światło staje się całkiem spoko już. Słoneczko wstało. Próbuję się przebić przez chmurki. Myślę, że jakieś fajne foty dzisiaj tu będą. Poleżę tu jeszcze z pięćdziesiąt minut i zobaczymy. Ale jest przekozacko. Prawie w ogóle nie ma wiatru. Czad. Ja przed chwilą sami widzieliście. Miałem spotkanie z fajnymi dwoma małymi ptaszkami. Nie wiem, co to jest kompletnie. Oczywiście powiem wam tą nazwę teraz, tylko muszę sobie to sprawdzić w książce czy zgooglować. Yy, dobra, idę dalej. Nie wiem właśnie, czy teraz czy iść plażą, czy po prostu tędy trawami. Bo będę się już zbierał pomału do samochodu, więc... Dobra, nie, nie marnuję czasu na gadanie, idziemy dalej.
Słońce wzbiło się już wysoko nad chmurki. Dalej jest takie trochę jeszcze, można powiedzieć, soft światło, ale strasznie odbija się od tafli wody i za cholerę nic nie mogę wypatrzyć. A więc tak, na plaży już pierwsi ludzie się pojawili. Czy nie wiem, czy już, czy dopiero słońce zaszło za chmurki. Zrobiło się nawet pochmurnie. Troszeczkę zobaczcie sami, jak to wygląda. Za mną pięknie, a przede mną już nieciekawie. Nie wiem, czy będzie lało za chwilę. Generalnie jest fajnie i ciepło. I generalnie dla fotografii krajobrazowej warunki idealne. Więc dobra, wracam do auta. Tak mi się wydaje i będę chyba zmierzał do domu. Jeszcze taka ciekawostka, sami spójrzcie. Nie wiem, czy to widzicie na GoPro, ale jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty mały, siódmy, ósmy, osiem, tam dziewiąty, dziesiąty, jedenasty. Boże, ile tu jest ślimaków. Nie mam obiektywu makro, ale może kiedyś.
No i dobra, moi mili Państwo. Ode mnie to już chyba dzisiaj koniec. Mega szybka wyprawa. Mega fajne zdjęcia moim zdaniem będę miał. Oczywiście wy już je widzieliście, więc bardzo was bardzo ładnie proszę, skomentujcie, co myślicie. Dajcie mi znać yy, o takiej formie wyprawy, jak wy fotografujecie na plaży, jeżeli już fotografujecie i co fotografujecie. Więc no tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Jeżeli jesteś nowy na moim kanale i podoba ci się to, co robię i jak to robię, to łapka w górę i oczywiście zasubskrybuj. To pomoże mi się rozwijać i dotrzeć do większej ilości odbiorców, więc ode mnie tyle. Dzięki jeszcze raz najwielkie. Trzymajcie się, hej.